Wziąłem tabletki przyspieszające fale mózgowe, więc będę głupi dwa razy szybciej.
Chciałbym mieć mózg.
Masz ten, kurna, ten.
Mam autyzm.
This next test is very dangerous. To help you remain tranquil in the face of almost certain death, smooth jazz will be deployed in 3, 2, 1.
O tak! O hell yeah. No Człowiek nie może mieć dobrej muzyki w grze.
Seks.
Gdzie... Aha, przecież ja tu mogę stanąć.
Wiesz, co jeszcze może stanąć?
Na przykład inflacja. Ale nie w tym kraju.
Nie w tym kraju. Stanąć może oczywiście zegarek. Ewentualnie chuj.
Hey! Oi, oi!
O!
Up here!
Siema.
Oh, brilliant! You did find a portal gun! Oh, do you know what? It just goes to show people with brain damage are the real heroes in the end, aren't they, at the end of the day?
<laughs> Fałszujesz.
<laughs> Gram pojedyncze struny, jak mam fałszować pojedyncze struny?
Ah! Sorry, I just looked down. I do not recommend it.
Jak ty... Chwila. Jak ty możesz mieć lęk wysokości, jak jeździłeś na szynie, która dosłownie jeździ po suficie? Jestem pewien, że są w tej grze pomieszczenia, gdzie ty po prostu, ty i inne rdzenie mogliście jeździć, nie wiem, 18 metrów nad podłogą.
Tak. A co?
Jak ty <laughs> możesz mieć lęk wysokości?
Problem?
Don't even look at anything else. Just, well, obviously you've got to look at everything else to find the escape pod. But as soon as you look at something and it doesn't say escape pod, look at something else.
Cicho!
Look at the next thing.
O. Nie. Dobra, nie, uratuję ją. Wyjątkowo, będziemy przyjaciółmi. Nie! Jedyne, co mogę przetestować, to twoją starą. Pokaż, gdzie masz sypialnię. Znaczy wiesz, stary, ja nie lubię speedrunować gier generalnie. O! O jebany. Przeżył.
Niestety przeżył.
No czemu niestety? Dobry ziomek jest, w sensie no, próbował mnie wyzywać, że mam brain damage, ale nieważne.
On nie wyzywa, on stwierdza fakt.
<laughs> Zamknij się. Tu. Mniej więcej.
Czy ty jesteś...
<laughs>
Czy ty jesteś niekompetentny umysłowo? To naprawdę masz brain damage.
Spoko, ale teraz... Aha, no tak, przecież mam portale. Na tym polega ta gra.
No nie, nie.
<laughs>
Nie, no naprawdę, jak na to wpadłeś?
Zamknij mordę, GLaDOS. <laughs> Rucham ci matkę.
<laughs> Mamy
Nie no.
Don't let that horrible person
ją.
Naprawdę muszę przestać, czuję, że...
thing discourage you. It's just a day problem.
Nie, dobra. Koniec żartów z twoją starą,
Nie, dobrze jest.
If it makes you feel any better,
nie.
Na tą minutę.
science Earth Mother's decision to
Na tę godzinę.
Na tę minutę.
Dobra,
A, bo to jest 17:59, dobra, śmieszne. Do końca godziny żadnych żartów. Twoja 18 wybiła, twoja stara też wybiła.
<laughs>
Twoja stara też coś wybiła.
To moja stara też wypiła. <laughs> O, potężny jesteś. Dobra, czy tutaj coś...
Mhm, nie umiem czytać.
Czy tutaj właściwie coś jest więcej? Muzyczka! Ja właściwie stąd wyjdę? A, wyjdę, dobra, nieważne.
Kurwa, portale masz!
<laughs> Myślałem, że się zepsuje.
Chciałeś się zepsuć?
<laughs> Debugging, frajerzy!
it's part of an initiative to investigate how well the science it's a
Ja pierdolę.
<laughs> Kurwa, mleko mi się skończyło.
room full of air for the rest of your life. I thought that was interesting.
Tato, wracaj!
<laughs> Właśnie, mam przecież takie jogurty, które jest napisane na nich men i mają sobie białko, zaraz wracam.
<laughs> Co mają napisane? Ty powinieneś to brać?
The next test is oh, advanced area faceplates.
<laughs> Ja nie wiem, czy to ci dobrze zrobi. Co tu trzeba?
O, to jest bardzo fajne, dawaj.
Dobra, czy ja powinienem? O, shit. Ej, ale muzyka jest dojebana. Podoba mi się. O, super. <laughs> Czemu tam poleciała? Nie, nie leć tu. O nie. O nie. O nie. Tam poleć. O chuj. <laughs> Okej, okej. <laughs> Zrobię to jeszcze raz w takim razie. Nie, znowu. Kurwa, naprawdę jestem w to chujowy. Nie mam kostki.
No kurwa właśnie.
<laughs> Chodź tu. Portal 2.
Ty, weź kostkę podnieś. Podnieś kostkę. Może dosięgniesz ją, jest to achievement, jak ją dosięgniesz i je weźmiesz.
No.
Jest!
Masz! To było tak proste.
Mamy to.
Don't take anything with you.
Mhm, jasne.
Nie!
I only want to say, I love you.
Nie!
They are sentient, of course. We just have a lot of them.
Nie jadę. Nie jadę dalej.
Chuj.
<laughs> Obrażam się.
Koniec.
<laughs> Już nie, przestań.
Kur...
Przestań, spokojnie, szanuj biurko.
Wiesz, kogo szanuję? Kiedy?
Przestań.
<laughs>
Wystarczy już, naprawdę. Ja już sram tymi żartami. I to nie jest normalna kupa, to jest kurwa biegunka. Dobra, ale nie, ta dziurka jest tutaj za wysoko, więc ja od tamtej strony muszę jej użyć. Tak? Tutaj muszę teraz tak? A czekaj, a to? Co robi?
No.
Ja jestem kurwa idiotą. Takim...
<laughs> Nie mogę z ciebie! Ty naprawdę jesteś jakiś krzywy.
Ale nie wiedziałem, że to niszczy to. W jedynce to tylko była bariera, że nie można było portali stawiać.
Kostki też nie przechodziły nigdy przez to.
Przestań się śmiać z mojego ilorazu inteligencji.
To nie jest iloraz, bo przez zero się nie dzieli. <laughs>
Pochwal się, ile ty masz IQ.
146. Ty masz tyle, ile na podłoga.
Okej. Wszystko w porządku? Nie przejmuj się, będzie dobrze, jestem pewien.
Dobra.
Ja kiedy sernik się skończy.
<laughs> Masz, downa. Stary, ale ty wiesz, że... No, chcesz odpowiedź?
Nie. Albo...
Dobrze.
Wiesz, ja mam czas, gorzej z tobą. Ale robisz teraz melodyjkę jak w tych kreskówkach. Ktoś ma rozkminę, próbuje zrobić co tylko może, żeby się udało, nie udaje mu się, przychodzi ta postać, która po prostu ma wiecznego poker face'a na twarzy i robi po prostu jednym przyciskiem wszystko, wszystko, wszystko robi.
No.
Okej, chyba wiem, chyba wiem.
Kurwa. No brawo, w końcu to wpadłeś?
<laughs> Hell yeah. Aha, i teraz, aha, dobra. <laughs> Dobra.
Ej, no to wracamy.
Okej, stop the music, okej. Już wystarczy, Alex, wystarczy.
Look at you, sailing through the air majestically.
Ała, przestań, ała, nie, <laughs> wyłącz.
<laughs> Jak to wyłącz?
Wyłącz.
<laughs> Co wyłącz?
No wyłącz gitarę, nie wiem, talent swój wyłącz, sam siebie wyłącz.
Na honor twojej matki zagram teraz utwór na najgrubszej strunie.
Było głupie, bezsensowne. <laughs> Czekaj, czy teraz dopiero to trybie. Czy ty powiedziałeś, że na cześć mojej matki nagrasz <laughs> na jej grubszej strunie? Ale ładnie tutaj, nie sądzisz?
Michał, jesteś uwięziony w placówce pod ziemią.
Ale przynajmniej mają pokaz slajdów. Ale podoba mi się bardzo muzyka w tej grze.
A wiesz, co mi się podoba?
Jezu. No wyciszę się zaraz.
Pożałujesz tego.
Wiesz, kto jeszcze pożałuje? <laughs> Okej, mam pomysł. Chodź tu. Chodź tu. Przydasz mi się.
Czy ty nie jesteś tak okrutny, żeby to zrobić?
Or am I?
Nie zrobisz tego.
Or am I?
Nie. Nie.
Chodź w ustronne miejsce.
<laughs> Co?
Idealnie.
Nie.
<laughs> Giń. Dobra, teraz po prostu...
I know.
O kur... Nie mogę jej...
Nie radzę. Nawet jeśli to będziesz przodem do niej, czyli może cię rozpruć na kawałki od razu.
Jeśli ty tego nie radzisz, to tym bardziej chcę spróbować.
Please put me down.
No i co?
To nie tak trzeba. Dobra, spójrz nad kostkę, co tu jest i jak się tam dostać, jak myślisz? I teraz spójrz dokładnie przed siebie na ziemię. Na drugą stronę pokoju, co tam jest?
O kurwa, dobra, teraz widzę. Okej, to co mam zrobić?
No i trzecie pytanie, jak tam przejdziesz, żeby się nie zestrzelono?
Shutting down
Jebać was. Ale no tak, teraz tak trochę lipnie.
Sentry mode active.
Okej, mam pomysł. Ja wiem, zamknij się.
Co?
There you are.
Widzisz? Dobry jestem w tę grę.
Ale...
I don't hate you.
What? What? How? He? Co ty kurwa zrobiłeś?
<laughs> Jak to co? Rozbroiłem je. Problem? <laughs> Ale tu jest szkło. Tu nie mogę postawić.
Czy twój proces myślowy nie istnieje?
Całkiem możliwe. Przez szkło to też działa? O kurwa, nie wiedziałem.
No czemu by nie?
No, myślałem, że szkło jest tutaj jak ściana. Nie wiem, no nie spodziewałem się, że przez szkło zadziała.
Przecież to szkło, a nie ściana.
Ale rozumiesz, w kontekście programowania, projektowania gier możesz zrobić tak, że szkło będzie tylko wyglądało jak szkło, ale będzie działało jak ściana.
To masz. Ale to jest gra Valve. To jest szkło, dlaczego laser miałby nie przechodzić przez szkło?
Kurwa mać, bo się... Ja cię kurwa kiedyś pierdolnę.
W prawdziwym życiu
W prawdziwym życiu stracę swoje gówno z tobą.
Was designed by one of Aperture's Nobel Prize winners. It doesn't say what the prize was for.
Nie, nie tać gówna. Zagram ci piosenkę na pocieszenie.
Immune to neurotoxin.
Dobra, dam ci spoiler. Skurwysyna można spalić.
Podoba mi się ten pomysł.
Tylko musisz być szybki. Kostką możesz zasłaniać się od strzałów.
Co?
Nie, nie.
Co nie?
Podnieś kostkę i zasłaniaj się. Nie, zasłaniaj się kostką.
<laughs>
Oszaleję z tobą.
Kocham ty, jak ty się triggerujesz, jak ja robię wszystko, co nielegalne w tej grze. Co jest tutaj? Aha. Aha. Tylko... Ja tam wejdę? Aha. Może. Nie, to nie zadziała, prawda? Jak tutaj kurwa wejść? A, dobra. <laughs> Dobra.
Wait, careful. Let me light this jump for you.
Do widzenia powinieneś mówić, kurwa, mi świecisz czy sobie?
<laughs> O, super. Wypierdalaj. O, patrz, żyje. Nic się nie stało.
No to łap. Weź ją.
A co ona mówiła?
Na razie powiedziała thank you, potem ją rzuciłeś z klifu.
Thank you. Don't make lemonade. Prometheus was punished by the gods for giving the gift of knowledge to man.
To zobaczysz.
He was cast into the bowels of the earth and pecked by birds. Thank you.
Przepraszam?
Kurwa morderco.
Right, I'm going to have to hack the door so that we can get at it. Technical, you'll need to turn around while I do this.
Dobra.
Done! Hacked. Okay, go on, let's pull that turret out.
Whitney to szef.
Okej, to mnie... Tego się nie spodziewałem. Muszę zhakować te drzwi. Weź się odwróć na moment. <laughs> Zhakowane.
Jep.
Dobra, no to...